Powiedz kiedy? No dawaj już Czyli że dwa zeta do automatu A jeszcze. No, dwa zeta do dawaj Patrzcie, kurwa. Ile tu no. jest? Nie wiem, o, no. ale to będzie no. zaraz wypierdolone. No, no. <ścoughs> no nie wiem, no. to dawaj no, no, się, <ścoughs> stałe jepy. Stałe, <ścoughs> jepy, stałe, no, jepy, stałe jepy. No to kurwa, tu musisz Ty, Co ty? Dawaj, dawaj, dawaj no. dawaj, no, stałe kurwa luj, to jest kurwa luj, poja rośnie! Dawaj jeszcze raz, jeszcze raz! Ale rekordu nie było, kurwa, bonus, jeszcze raz. Jeszcze Popraw Dawaj, bonus. Kurwa, bonus! Bonus! A, kurwa. Całe jepy! Bonus ja całe znaczy, Będzie rekord, będzie rekord, kurwa. Ej, kurwa, bonus, no. Dawa się przypierdolę raz, dobra.